Pytanie z egzaminu na prawo jazdy. Do pytania mamy taki film, a treść pytania brzmi: czy włączając się do ruchu masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który znajduje się poza przejściem dla pieszych? Tak czy nie? Jak myślicie? I tutaj stosujemy przepis, który mówi o tym, że włączając się do ruchu mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa wszystkim pojazdom oraz uczestnikom ruchu. A ta pani, która właśnie wchodzi na jezdnię na tym filmie, jest takim uczestnikiem ruchu i mamy obowiązek jej ustąpić. Nie ma tutaj czasu zastanawiać się, dlaczego ona akurat w tym miejscu poza przejściem dla pieszych wchodzi na jezdnię. Po prostu nas obowiązuje zasada ustąpienia pierwszeństwa, bo włączamy się do ruchu. Zresztą musimy też pamiętać, że pieszy ma prawo przejść przez jezdnię poza przejściem dla pieszych, jeżeli do najbliższego przejścia jest ponad 100 metrów. Jest również taki przepis. Dlatego prawidłowa odpowiedź na to pytanie brzmi tak, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa. Jeżeli przygotowujecie się do egzaminu, szukacie całej bazy pytań egzaminacyjnych, to zapraszam do mojego serwisu i aplikacji ltesty.pl.